A teraz zapraszamy na spacer ulicami Rzeszowa przygotowany przez Bena Jopa. Wracamy znów na szlak wyznaczony nam przez ogromną kolekcję niemieckich negatywów dokumentujących życie okupowanego Rzeszowa podczas drugiej wojny światowej. Prawdziwą osobliwością tego zbioru jest możliwość zajrzenia do ówczesnych kawiarni i restauracji. Wprawdzie niemieccy fotografowie zaglądali do nich poza godzinami otwarcia, ale i tak to, co zarejestrowali, sporo mówi nam o ówczesnych przepisach porządkowych i zwyczajach. Tu zaglądamy do cukierni Pomorzanka, mieszczącej się w kamienicy na rogu ulic Dymnickiego i trzeciego Maja. Dosyć surowe wnętrze z bardzo podstawowym wyposażeniem, a na ścianie napis po niemiecku głoszący, że salka wejściowa jest tylko dla Polaków, zapewne w odróżnieniu od kolejnego pomieszczenia z portretem Adolfa Hitlera na ścianie przeznaczonego Nur für Deutsche. Bez wątpienia właściciele restauracji i kawiarni bardzo bali się kłopotów, które mogli ich wplątać odwiedzający te przybytki goście. W restauracji Inglota na dzisiejszym Placu Wolności na ścianie znajdował się napis: o polityce w lokalu rozmawiać nie wolno. Przy okazji wizyty w kawiarni Tatrzańska, mieszczącej się pod dzisiejszym adresem trzeciego maja trzydzieści, warto wspomnieć o swoistym fenomenie tego typu przybytków. Okupacyjni pamiętnikarze wielokrotnie powtarzali, że nawet brutalna niemiecka władza nie potrafiła stłumić podstawowego społecznego odruchu, potrzeby przebywania w towarzystwie innych ludzi. Wystarczyło, że kawiarnia miała w menu tak zwaną erzak herbatkę i podrabiany sernik, a nie świeciła pustkami. A napój herbatopodobny sporządzano z obierzyn jabłkowych. Owoce obierało się ostrożnie i cienko, a obierki krajało w paseczki. Następnie należało je ususzyć i przypiec lekko w piecu. Po zalaniu wrzątkiem wychodził z tego bardzo aromatyczny napar o wyrazistym kolorze. Niemieccy fotograficzni dokumentaliści uważnie obserwowali również wpływ wojny na coś, co dzisiaj nazwalibyśmy tkanką miejską. Barwnie to opisał nieoceniony Franciszek Kotula w swoich pamiętnikach. Przez cały wrzesień tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego przejeżdżały nieprzerwane kolumny czołgów i olbrzymie auta ciężarowe. Wówczas całe miasto trzęsło się w swych posadach, jęczały szyby, domy zdawały się tańczyć. Trzęsły się naturalnie i te zmurszałe, zawilgocone piwnice, które na pewno w tajemnicy przed miejskimi władzami wryły się pod jezdnie i place. Skutki wywołane tymi wstrząsami nie dały na siebie długo czekać. Kiedy w jesieni tysiąc dziewięćset czterdziestego zawaliły się piwnice pod ulicą Berka, Joselewicza, nikt chyba nie przypuszczał, że to będzie koniec jednego z najstarszych kwartałów miasta. Właśnie o tym opowiadają te fotografie, choć często są mylone z dokumentacją skutków niemieckich nalotów, to pokazują powolną śmierć budynek po budynku tego fragmentu Rzeszowa. I jeszcze raz przywołajmy Franciszka Kotulę. W tym czasie popękało też na skutek wstrząsów cały szereg starych domów przy ulicy Mickiewicza, naprzeciw ulicy Joselewicza, obok przybudówek synagogi. Wszystkie te domy należały do Starego Rzeszowa, zbudowane w końcu osiemnastego albo na początku dziewiętnastego wieku. Posiadały bardzo ciekawe rozwiązania klatek schodowych, oryginalne bramy wejściowe, a najcharakterystyczniejsze były sienie, tunele, którymi wychodziło się już na teren miejskich wałów. Dzisiaj już nic nie przypomina tamtej dzielnicy, a o kolejnych metamorfozach miasta utrwalonych na niemieckich negatywach opowiemy w kolejnej części naszego spaceru.